Siemano, tu Fresh, to jest gameplay z Bulletstorm. Przechodzimy tylko echo, żadnej kampanii, kampanii już trochę dawno przeszedłem. Tego, tak, w tą grę <laughs> dawno nie grałem, nie pamiętam w ogóle co jak się robi. A dlatego będziecie musieli to wycierpieć. Ale na szczęście pamiętam, jak się strzela, to w tej grze chyba jest najważniejsze. Ta gra to jest po prostu gra polegająca na tych oto bonusach. W tej grze po prostu nie ma jakichś trudniejszych misji. Tu biegniesz, strzelasz i żeby przeżyć. Nie inaczej, no i po prostu o to w tym wszystkim chodzi. Boże, jak ja w tą grę dawno nie grałem. Dobra. Jak widzicie, mamy, jak mamy amunicję, pod spodem mam takie pomarańczowe paski. Ale zaraz wam pokażę, o co w tym chodzi. Boże. To tak. Trafiam. I boom. O to chodzi, że to jest dopalacz do naszej broni. Mamy go 3. I wtedy atakujemy z jakąś tam lepszą siłą. No dobra. To się tak gaśnie. No i mamy bonusy. I to dużo bonusów. Z tego co wiem, jakoś tam przerzuciłem. No dobra. No i na tym ta gra <laughs> naprawdę polega. Biegniesz i... No, biegniesz, zabijasz. Nic więcej, co? No. Cześć. A... Jak widzicie, to jest nasz pomocnik. A... On nie może zginąć. Chociaż na tym trybie trudności.
Może powiem jakieś relacje, czy jak przechodziłem tą grę, czy opłaca się kupić i cokolwiek. Moim zdaniem, jeśli ktoś lubi bieganie i tylko naparzanie w jedno i to samo, to tak. W grze występują chyba tylko 3 bossy, więc nie ma jakiejś tam rozmaitej zabawy. I bardzo irytujące jest to, że jest bardzo mało broni w tej grze, a snajperka po prostu nią nic nie robisz, po prostu ona sama za ciebie wszystko robi, sama on... No tyle, no zagracie, zobaczycie, o co mi chodzi. Nie lubię czegoś takiego. I dlatego mi gra <clears throat> spodobała się tylko w 70%. Nie trafiłem. Arbuz, czyli headshot, czyli głowa. No i słabo z czasem mi idzie. No i to chyba nie będzie mój rekord. No na Bulletstormem na łatwym przeszedłem go bardzo szybko. Bodajże zajęło mi to jeden dzień, 2 dni. Więc nie jest jakaś taka długa gra. No ale grafika też nie najgorsza. To wszystko polega na tym, żeby zabijać, tak jak mówiłem. O, brak amunicji. Całe szczęście, że... O, zbugowane drzwi, które zawsze nas uderzą. O, tylko dwie gwiazdki. Dobra, podsumowując, gra jest dobra, ale nie za to nie świetna. Po prostu jak lubicie nawalanki, to tak. Może jeszcze coś powiem szybko o multiplayer. Multiplayer jest... Jeśli chodzi o taką grę, to niefajne. Mi się niezbyt podobało, chodzi o to, że gracie, współpracujecie, musicie zabijać w takie fale potworów i zdobywać wyznaczoną ilość punktów za na przykład właśnie za arbuzy, takie rzeczy. I to mi się szczerze nie podobało. Miałem nadzieję, że to będzie po prostu nawalanka. Chociaż jakby był taki tryb, to by było jeszcze dobrze, ale no nie ma go. Nie ma współpracy, a powiem, że w tej grze współpraca byłaby idealna, bo cały czas z kimś chodzimy, a jednak nie zrobili. Grę oceniam na 7 na 10. Do usłyszenia.